LS Tractor to koreańska marka specjalizująca się w produkcji bardzo wysokiej jakości ciągników, co potwierdza bohater naszego dzisiejszego filmu, model MT3.35. Ten kompaktowy traktor posiada wysokiej jakości trzycylindrowy silnik LS M-Tron o mocy 35 koni mechanicznych. Jednostki te cieszą się ogromną popularnością i uważane są za wyjątkowo bezawaryjne. Zasiadając za jego sterami, od razu odnosimy wrażenie, że mamy do czynienia z bardzo wysokiej jakości ciągnikiem. Nowoczesny wygląd, solidne wykonanie oraz bardzo wysoki komfort użytkowania to wspólne cechy całej serii MT3, czyli ciągników LS o mocy od 35 do 57 koni mechanicznych. Model ten posiada mechaniczną skrzynię biegów. Jest ona synchronizowana, dzięki czemu biegi wchodzą niezwykle lekko, a jakby tego było mało, kierunek jazdy zmieniamy za pomocą dźwigni rewersu. To jednak nie jedyne rozwiązania, które wpływają na komfort użytkowania tego ciągnika. Rewelacyjne wspomaganie kierownicy, wygodny amortyzowany fotel, dobrze rozplanowany układ dźwigni oraz możliwość regulacji położenia fotela i kierownicy sprawiają, że nawet wielogodzinna praca tym ciągnikiem może być bardzo przyjemna. LS MT3.35 to maszyna bardzo uniwersalna. Posiada tylny, trzypunktowy układ zawieszenia, którego udźwig to 820 kg, a w zestawie znajduje się również zaczep do przyczepy. Opcjonalnie możemy także zdecydować się na wersję z przednim tuzem, a nawet dodać dodatkowe wyjścia hydrauliczne, których w podstawowej wersji modelu zamontowanych zostały 4 sztuki w dwóch sekcjach. Do prezentowanego modelu podpięliśmy przedni tuz, dodatkowe wyjścia hydrauliczne oraz strzałkowy pług do śniegu marki 4FARMER. Jest on sterowany hydraulicznie z pozycji operatora i świetnie współpracuje z naszym ciągnikiem. Kompaktowe rozmiary MT3.35 sprawiają, że traktor ten idealnie sprawdzi się m.in. w firmach komunalnych czy sadownictwie. Jest to maszyna bardzo solidna, która z pewnością posłuży nam przez długie lata, a wygoda jego użytkowania sprawi, że przyniesie nam on również wiele satysfakcji z wykonywanej nim pracy.
Ciągniki LS Tractor są również objęte 5-letnią gwarancją. Traktor.com.pl zapewnia pełny serwis gwarancyjny oraz pogwarancyjny wszystkich maszyn LS, a także dostępność części zamiennych. Jeśli chcesz poznać dokładną cenę oraz specyfikację prezentowanego zestawu, wejdź w link w opisie filmu, skontaktuj się z nami telefonicznie lub osobiście odwiedź nasz plac i przetestuj wybrany sprzęt.